Dzień dobry, nazywam się Michał Kujawski, to jest Telewizja wPunkt i zapraszam do obejrzenia drugiej części Ławy Prasowej. Moimi Państwa gośćmi są w dalszym ciągu doktor Sebastian Gajewski oraz redaktor Maciej Wiśniowski. W tej części programu porozmawiamy o tym, co się dzieje obecnie w Kazachstanie. Kilka dni temu Kazachstan do, dwukrotnie wzrosły w Kazachstanie ceny gazu, co spowodowało niespodziewane zamieszki oraz skończyło na wprowadzeniu stanu wyjątkowego. Słychać o wielu ofiarach. Rosja i Białoruś w ramach organizacji Układu o Bezpieczeństwie Zbiorowym wysłała tam tak zwane siły pokojowe. Jak się, tym razem zaczniemy od pana redaktora, czy do, dobrze jest wspierać protesty w poniekąd stabilnych, lekkich dyktaturach, takich jakim jest Kazachstan? Wiele głosów w polskiej debacie publicznej jednak popierało te protesty i no, cieszył, widziało w tym możliwość zmiany kazachskiego systemu.
Uważam, że nie ma szansy na zmianę kazachskiego systemu. To, o czym my mówimy i o, o czym pan redaktor był uprzejmy powiedzieć, ta lekka dyktatura była w dużej mierze P R-em. Kazachstan jest, jest krajem, który rządzony jest od lat w sposób klanowy. To się u nich nazywa żuzy. Jest żuz starszy, średni, młodszy. Jeśli idzie o jakąkolwiek walkę o władzę, to jest między żuzem starszym, czyli w tej chwili żuzem e, kierowanym przez klan Nazarbajewa, a Tokajew jest jego, jego ekspozyturą, chociaż są głosy, że to jest między nimi starcie, ja w to nie wierzę. E, A żuzem, żuzem średnim, który, który tworzą ludzie, młodzi ludzie, których wysyłano, jeszcze Nazarbajew wysyłał na zachód studentów, którzy przyjeżdżali i po pierwsze przywozili bardzo ortodoksyjne, neoliberalne pomysły na gospodarkę, które skutkowały dzikim rozwarstwieniem społecznym. I oczywiście to, co naturalne, chęcią, chęcią wzięcia władzy, więc, więc myślę, że to jest w taki sposób trzeba patrzeć na te dzisiejsze protesty. Protesty oczywiście zaczęły się od haseł społecznych. To była obniżka cen gazu, co, co zrozumiałe, skoro, skoro skoczył dwukrotnie obniżenie wieku emerytalnego, walka z korupcją, no, tego typu, tego typu hasła, które każdy człowiek myślący prospołecznie poparłby w ciemno i w ciągu dosłownie kilkunastu godzin zamieniły się na hasło nacjonalistyczne.
Tak.
Nacjonalizm tam jest wciąż, wciąż silny i rośnie w ogóle w siłę. Część obserwatorów też wyraża, wyraża obawy, żeby nie doszła do głosu radykalny, radykalny islam. Przypomnę, że to jest siedemdziesiąt procent w Kazachstanie to są islamiści. W związku z powyższym no, skończyło się tak, jak się skończyło.
No, wierzyć dzisiaj internetowi tak za bardzo nie można, ale oczywiście filmiki z tego, jak podjeżdżają samochody cywilne i uzbrojeni są, są demonstranci, e, mogą być prawdą, choć oczywiście nie muszą, ale myślę, że to jest duży stopień wiarygodności.
Na Telegramie krążą filmy, w których ludność rozbraja wojsko.
Rozbraja wojsko, wzięli, wzięli magazyny zbrojeniowe, więc było z czego, z czego strzelać. Część do tej pory, do wczoraj wieczorem znaleziono już trzy, trzy trupy pozbawione głów, po prostu odcięte, odcięte głowy. To, to też świadczy o, o pewnym stopniu okrucieństwa między, między stronami. Były też głosy o tym, że część podoficerskiego grupy przechodzi na stronę demonstrantów. Z punktu widzenia Tokajewa nie było na co czekać i zrobił to, co zrobił. Zawsze wejście, wejście obcych wojsk na teren, na, na teren państwa nie budzi mojego żywego entuzjazmu, ale, ale mówiąc szczerze, z punktu widzenia, z punktu widzenia to, Tokajewa i stabilności w tym regionie uważam, że to, że to miało uzasadnienie. Tym bardziej, że prawnie to jest, to jest jakby to powiedzieć, łatwe do, łatwe, łatwe do obrony. To znaczy ten pakt prze, przewiduje punkt drugi i czwarty, przewiduje tego typu działania.
Tak, tak.
Rosjanie, których jest trzy tysiące, tam, tam nie tylko Rosjanie, Białorusini, jest Tadżykistan, Armenia, zresztą Armenia w tej chwili jest,
Tak. Białoruś. Mhm.
jest przewodniczącym, znaczy Paszynian jest przewodniczącym tej całego sekretariatu.
Tak.
Tadżykistan, no jeszcze tam parę osób, Kirgizja też wysyła swój, swoją kompanię. Oni oczywiście deklarują się, że będą przede wszystkim pełnić funkcję ochraniania budynków państwowych i, że tak powiem, stróżowania. Natomiast i odpowiadać ogniem będą tylko wtedy, jeżeli zostaną zaatakowani. No dzisiaj z kolei rano już jak gdyby są komunikaty uspokajające, że w większości, w większości miast jest, jest spokój, tylko że cena, którą, którą zapłacono, to są dziesiątki, dziesiątki zabitych, jest wysoka.
Panie, panie doktorze, czy również pan uważa, że ta interwencja rosyjska jednak może przynieść jakieś, jakieś pozytywne skutki, czy, czy jednak jest ryzyko, że Kazachstan stanie się kolejną rosyjską prowincją?
To ja niestety tych skutków interwencji rosyjskiej bardzo się obawiam, nie tylko w perspektywie samego Kazachstanu, jego sytuacji wewnętrznej, ale w szerszej perspektywie no, dotyczącej przede wszystkim Europy Zachodniej, ale także całego świata. Dlatego, że oczywiście najprawdopodobniej ta interwencja rosyjska no, doprowadzi do stabilizacji wewnętrznej w Kazachstanie. Mówię o stabilizacji w cudzysłowie, dlatego że no, najprawdopodobniej te zamieszki, te ruchy, które są tam obecnie, nie doprowadzą do jakiejkolwiek systemowej, jakiejkolwiek systemowej zmiany. To zresztą, co trzeba podkreślić, w Polsce mamy taki, taki zwyczaj, mówię o wielu osobach, które są aktywne publicznie, zarówno politykach, komentatorach, dziennikarzach, że jeśli gdzieś widzimy na wschodzie albo w zasadzie jakimkolwiek dowolnym kraju. Jakiekolwiek ruchy, zamieszki, które są zwrócone przeciwko dyktatorowi czy władzy autorytarnej, no innej, innemu systemowi niż demokracja liberalna, to widzimy w tym nadzieję na demokrację liberalną i mówiąc trochę ironicznie, odnoszę wrażenie, że niektórzy już sobie wyobrażali, jakoby Kazachstan prawie miał za chwilę, za dwa, za pięć, za dziesięć lat przystąpić do NATO i do Unii Europejskiej. Mówię to pół żartem, ale takie myślenie w części tej klasy publicznej w Polsce jest, ono jest nieco, ono jest nieco zabawne. Natomiast wracając do samej interwencji rosyjskiej, ona jest niebezpieczna. To znaczy oczywiście Kazachstan jest państwem w sferze wpływów rosyjskich i jeśli te wpływy rosyjskie w Kazachstanie będą większe niż są do tej pory, jeśli okaże się, że administracja, administracja kazachska będzie pod jeszcze większym wpływem rosyjskim, no to może skończyć się dla, nie tylko dla Kazachstanu nie najlepiej, ale także dla państw Europy Zachodniej, bo okaże się, że Rosja uzyska jeszcze większą kontrolę nad surowcami energetycznymi, które są potrzebne tutaj na zachodzie Europy. Trzeba pamiętać o tym, że Kazachstan jest największym na świecie dostarczycielem uranu. No jeśli okaże się, że Rosja będzie mogła nie tylko zakręcać kurek z gazem, ale także wpływać na to, ile uranu trafia do Europy Zachodniej, no to jej pozycja w stosunku do Europy Zachodniej, świata zachodniego wzmocni się jeszcze bardziej. A pamiętajmy, Polska jest państwem, w którym tej energetyki jądrowej w zasadzie nie mamy. Natomiast państwa zachodnie to są przecież państwa, w których energetyka jądrowa dostarcza dużą część, dużą część, dużą część energii i można sobie wyobrażać bardzo różne konsekwencje i gospodarcze, ale także polityczne takiego uzyskania przez Rosję większego wpływu na dostarczanie tych, tych surowców. Więc ja bym sobie życzył, żeby ta, inter, żeby ta interwencja rosyjska no, była punktowa i nie przerodziła się w jeszcze w powiększenie wpływów rosyjskich na te, w tym państwie, które i tak są oczywiście znaczne.
Panie redaktorze, czy nie obawia się pan jednak, że faktycznie Kazachstan może się stać rosyjską kolonią i zakręcić kurek z uranem?
Wie pan co, myślę, że, myślę, że to, to są zbyt daleko posunięte obawy, choć oczywiście przecież są, są zrozumiałe. Przyjąwszy, że Tokajew utrzymałby się przy władzy, po tej interwencji miałby dwa wyjścia przed sobą. Oprzeć się albo o Chiny, albo o Rosję. Oparcie się o Chiny jest, jest rzeczą nęcącą. Oni
Nie jest w interesie Zachodu.
z chęcią oparcie się, się o Rosję też nie jest, ale, ale w każdym razie Chiny chętnie by dały dowolną ilość pieniędzy, natomiast tam jest lęk, z tego co ja się orientuję, bo rozmawiałem z, z ludźmi, którzy na tym lepiej znają przecież niż ja. Tam jest lęk przed tym, że Chiny po pierwsze ich uzależnią w sposób, w sposób dramatyczny, po, po drugie pozbawią ich państwowości. Po prostu oni się, oni się znaczy zostaną wchłonięci i, i, i zostaną rozpuszczeni w, w tym, w tym chińskim, chińskim morzu. Natomiast Rosja Cokolwiek to oznacza w tym państwie, ja mówię o Kazachstanie, gwarantuje im jakąś formę suwerenności. Ciekawe są też głosy w Rosji, że gwarantuje im suwerenność, ale chętnie by widziała konfederację lub federację Rosji z Kazachstanem, co oczywiście to, o czym, o czym pan mówi, wzmacnia siłę Rosji. Mówiąc szczerze, czy tak, czy tak, w gruncie rzeczy myślę, że Rosja na tym wygra, to znaczy zwiększy swoje, swoje wpływy i, i będzie, będzie grała tym, tym, co ma, czyli, czyli również surowcami energetycznymi. Ale przecież nie tylko Rosja, nie tylko Kazachstan produkują, mamy wolny rynek. Jak ktoś chce sobie kupić trzy razy drożej, to bardzo proszę kupić.
W jakim stopniu Rosja gwarantuje tą suwerenność, w takim jak na Białorusi, która de facto staje się tylko tytularnym krajem od kilku dni przy granicy polsko-białoruskiej, po stronie białoruskiej pierwszy raz nie białoruskie lotnictwo, ale rosyjskie bombowce latają.
Tam, tam są mieszane patrole latają, ale nikt nie ma złudzeń, znaczy już zatrzymując się na chwilę przy Białorusi, że armia białoruska, której korpus oficerski został wykształcony w Rosji, ma jakiekolwiek inne zamiary i poglądy, wyłączywszy być może koncepcje polityczne, niż, niż trzymać się, trzymać się z Rosją. Między nami mówiąc, ja uważam, że akurat trzymanie się Białorusi z Rosją jest bezpieczniejsze dla Europy, ponieważ Rosja nigdy sobie nie pozwoli na, na oderwanie Białorusi z, z punktu widzenia własnego bezpieczeństwa.
A czy z perspektywy polskiej nie był to wygodny bufor dotychczas i zmniejszenie suwerenności Białorusi po prostu stawia Polskę jako kraj frontowy de facto?
Dotychczas tak jest, tylko że, tylko że jak gdyby to na nasze własne życzenie żeśmy zrobili, tak? No, znaczy mogliśmy, o czym pisał Witold Jurasz, człowiek, którego nie można posądzać o prorosyjskość. Jest niesłychanie krytyczny co do polskiej polityki wschodniej. Ja podzielam jego poglądy. Można to było rozegrać lepiej. Rozegrali, rozegraliśmy to najgorzej, jak, jak można było. Między nami mówiąc, kanał Nexta bardzo intensywnie pracuje właśnie w Kazachstanie, dając argumenty Rosji do ręki, że właśnie oto Polska miesza się w wewnętrzne sprawy innych, innych krajów i Zachód. No, trzeba po prostu myśleć. To nie jest, nie jest właściwy moment dla myślenia w, w polskich elitach, które tworzą, tworzą politykę zagraniczną, szczególnie na kierunku wschodnim. Natomiast no, Rosja, tak jak mówię, no, wzmocni swoje, swoje, swoje wpływy. Zobaczymy, co będzie, mówiąc szczerze, wszystko zależy od tego, jak dalej przebiegną rozmowy Rosja-NATO i Putin-Biden.
Które, tak, które nastąpią dziesiątego stycznia i kolejne dwunastego, czyli już całkiem niedługo. Panie, panie, panie doktorze, czy z perspektywy polskiej większa suwerenność Białorusi jest nam na rękę, czy jednak czy wpływ utrzymać, czy zwiększenie wpływów rosyjskich, czy polska polityka zagraniczna na tej naszej wschodniej granicy jest skuteczna, nawiązując do, do wypowiedzi pana redaktora.
Obecnie spełnia się ten zły scenariusz, o którym trochę mówiliśmy w tym momencie, kiedy wybuchły protesty na Białorusi, protesty na Białorusi. Wtedy to było niewiele takich głosów, ale one się w debacie publicznej pojawiały. To znaczy kreślono scenariusz, że i tak z tych protestów żadnej demokracji na Białorusi nie będzie, nie dojdzie do zmiany władzy, nie dojdzie do demokratyzacji systemu, nie powstanie z Białorusi żadna demokracja liberalna, państwo, które jest oparte na systemie wolności i praw człowieka i obywatela. Natomiast Łukaszenka i jego ekipa zostanie, tylko tym razem Łukaszenka już będzie bardziej zależny i jeszcze bardziej sterowany niż to było do tej pory przez Rosję, bo tylko Rosja gwarantuje utrzymanie się Łukaszenki na jego stanowisku i utrzymanie się związanej z nim ekipy. No i tak się właśnie dzieje. Widzimy, że Białoruś popada w jeszcze większą zależność wobec Rosji. Jest to zupełnie zrozumiałe, chociaż można, jeżeli się patrzy na politykę Aleksandra Łukaszenki w dłuższej perspektywie, no to można sobie wyobrazić, że to nie jest wymarzony przez niego scenariusz, tylko raczej jest to scenariusz, do którego jest przymuszony ze względu na sytuację, w której się znalazł, to znaczy niezwykle ceni sobie bycie przywódcą Białorusi i kontrolowanie całego aparatu władz publicznych, a to mu dzisiaj gwarantuje Rosja, bo ma po prostu problemy wewnętrzne. No, okazuje się, że ta polska polityka wschodnia, polityka wobec Białorusi, no nie zrealizowała swoich celów, to znaczy w naszym interesie jest oczywiście Białoruś, która jest wolna od wpływów rosyjskich, albo inaczej, to nie jest oczywiście możliwe, ale chodzi o Białoruś, która tych wpływów rosyjskich ma mniej niż, e, niż więcej. To się nie udało i szczerze powiedziawszy w zasadzie e, nie wiem, jaka, jaka właściwa powinna być dzisiaj droga, bo jednak poza, mieliśmy okres, kiedy Polska, polskie władze publiczne, partia rządząca, ale w ogóle szeroko, bo większość klasy publicznej bardzo mocno wspierały protesty na Białorusi, proces ewentualnej zmiany władzy, czy w przyszłości demokratycznej transformacji. No ale w przeszłości także zarządów Prawa i Sprawiedliwości był moment takiej podjęcia pewnej próby ocieplania relacji z Białorusią. Pamiętamy marszałka Senatu Stanisława Karczewskiego, który mówił o Łukaszence jako niezwykle ciepłym człowieku i to też niewiele, niewiele dało. Być może tą polską politykę wschodnią, polską politykę wobec Białorusi i Rosji trzeba przemyśleć na nowo, bo okazuje się, że różne, różne podejścia, różne odcienie tej polityki nie doprowadziły do realizacji założonych celów.
Dziękuję bardzo. I to było, to jest koniec części drugiej. Zapraszamy do obejrzenia części trzeciej. Dziękuję.